Dzień dobry, jesteśmy na Forum Rolników i Agrobiznesu Świnie w Licheniu Starym. Ze mną pan Arkadiusz Koligot z firmy BestGen.
Dzień dobry Państwu, witam.
Dzień dobry. Można powiedzieć, że Polska w zasadzie i polscy hodowcy są już w pewien sposób uzależnieni od duńskiego materiału genetycznego. Mamy prosięta, lożki hodowlane, mamy też nasienie knurów i też niektórzy rolnicy zastanawiają się nad zakupem knura. Czy może pan powiedzieć o jakichś jego wadach, <laughs> o jakichś jego zaletach, ponieważ dużo ostatnio mówi się o jego wadach, o tym, że jest kapryśny.
Tak, to prawda, można powiedzieć, że generalnie duńska genetyka stała się, jeżeli chodzi o zwierzęta, które przyjeżdżają do Polski, stała się jakby wzorcem produkcyjnym, czyli mam tu na myśli prosięta, a w konsekwencji tuczniki. Po takiej pierwszej fascynacji tą genetyką, czyli generalnie tą lochą hybrydową, która okazała się bardzo plenna, przyszedł czas na ten trzeci komponent, czyli tego duroka, rudzielca nieszczęsnego, który generalnie jest zwierzęciem troszeczkę może niepasującym, jeśli chodzi o behawior do tego całego zamętu produkcyjnego, ale niesamowicie pożądanym, czyli generalnie jest pożądany, ale jak to niektórzy mówią, nawet takim złem troszeczkę koniecznym. Jest to zwierzę, które generalnie charakteryzuje się bardzo dobrymi parametrami, jeśli chodzi o produkcję, jeśli chodzi o mięso, jeśli chodzi o wyniki, o przyrosty, o tempo przyrostu generalnie, o zużycie paszy. Ale to tak jest jak z pewnymi szlachetnymi metalami, że jest no dosyć, że tak powiem,
Trudny w obróbce.
trudny w obróbce, zdecydowanie trudny w obróbce. Znaczy generalnie nasz pomysł z tymi durokami został jak gdyby sprowokowany takim też potrzebą rynku. Absolutnie uważam, że przyszłość całej produkcji należy do stacji, do centrów inseminacyjnych. Natomiast w tej chwili mamy taką potrzebę, że to być może troszeczkę i ze względów bioasekuracyjnych, czy nawet takiej kalkulacji, bo no nie oszukujmy się, jest to generalnie dosyć wysoka cena jak za to nasienie Duroka i dla wielu ferm, o ile na przykład ferma 250-300 macior, jest to koszt na rok na maciorę rzędu, nie wiem, 50, może 60 tysięcy złotych, o tyle w przypadku większych stad 1500, 2000 to już są w setkach tysięcy złotych, więc
Czyli wtedy trzeba się zastanowić nad kupnem knura po prostu, tak?
tak, znaczy można. Generalnie niektóre my tak ustaliliśmy, przyjęliśmy taką strategię, że jest pewien poziom, czyli to jest mniej więcej 6-7 knurów, które generalnie mogą okazać się niezbędne w stadzie i dają nam pewne profity, czyli cena tej porcji nasienia jest Bardzo dobra w stosunku do ceny nasienia z zakupu. Ale jeżeli wykorzystujemy Duroka, to musimy pamiętać o tym, że musimy przede wszystkim mieć bardzo dobrze wyszkolony personel, wiedzę na temat tego zwierzęcia i zaplecze.
Ale dlaczego konkretnie a propos tego zwierzęcia, bo też rozmawialiście Państwo dzisiaj o jego behawiorze, co jest z nim nie tak?
Znaczy generalnie jest tak, że to, tak jak już o tym wspominaliśmy, to duroc generalnie ze swoją naturą, taką z tym behawiorem, z tym zachowaniem wybiera człowieka i przy samej pracy z tym durokiem liczy się generalnie do niego podejście. I trzy zasady w sumie to jest ta cierpliwość, cierpliwość i jeszcze raz cierpliwość. I tylko wtedy możemy mówić o jakimkolwiek sukcesie, o wykorzystaniu pełnego potencjału tego zwierzęcia, jeżeli zastosujemy się do tych zasad. Jeżeli te zwierzęta generalnie przyjeżdżają na fermę, to musimy naprawdę znaleźć dobry zespół, dobrych ludzi, którzy będą współpracowali z tym zwierzęciem. Natomiast to czasami bywa różnie i stąd pewnie takie informacje, które przychodzą z terenu, że to jest knur, nie wiem, leniwy bądź agresywny, że coś jest z nim nie tak.
Ja przypominam sobie taką sytuację z moich praktyk, kiedy właśnie w kojcu stał ten knur i przez cały czas, kiedy osoba, która nas oprowadzała po tej fermie, opowiadała, knur bez przerwy na nas pryskał <laughs> wodą z poidła i stał i robił, widać było, że po prostu robi to złośliwie. Są zwierzęta myślące, nie mamy na to wpływu. To jest osobowość już tego zwierzęcia.
Oczywiście tak. Duroki są wyjątkowe i w przeciwieństwie do hybryd, do mieszańców zwierząt dwurasowych to jest taka indywidualność troszeczkę i musimy naprawdę zaakceptować to, jakim on jest. Z punktu widzenia stacji oczywiście jest bardzo pożądany, jednak te parametry i nasienia, i objętości ejakulatu troszeczkę go dyskwalifikują w takiej, przynajmniej na samym początku. Jest to zwierzę późno dojrzewające, czyli możemy mieć jak ten problem z rozruchem tego zwierzęcia. On osiąga pełną gotowość, jak ja to nazywałem bojową, dopiero w wieku kilkunastu, a nawet 20 miesięcy z racji tego późnego dojrzewania. I w relacji do innych knurów czystorasowych on naprawdę odstaje. A moment, kiedy przychodzi generalnie, znaczy pełna eksploatacja, czyli czas na wykorzystywanie jego potencjału, często zbiega się z końcem jego kariery. Pytanie teraz, w jaki sposób to zwierzę jest prowadzone, jak o nie dbamy, jak staramy się generalnie wykorzystać jego potencjał przez ten właśnie okres. I czasami tak jest, że ponieważ on nie przynosi, że tak powiem, w tym pierwszym okresie jakby tych spodziewanych, no to jest po prostu eliminowany.
A ile on jest użytkowany w stadzie? Może być użytkowany maksymalnie?
<laughs> To jest właśnie ciekawe pytanie, ponieważ mówi się o tym, że zwierzęta na stacjach wykorzystywane, znaczy też na postęp hodowlany wykorzystywane są od roku i chyba roku, tak mi się wydaje. Natomiast w stacjach takich, w stadach, czyli na fermach hodowlanych, czasami zdarza się, że są takie zwierzęta, które są i 2, i 3 lata nawet wykorzystywane, ale to też dobrze świadczy o tym, że ten dobrze się zaklimatyzował i dobre są relacje, jeśli chodzi o człowiek-zwierzę.
A jeżeli chodzi o parametry produkcyjne, jakie są przyrosty dobowe, potomstwa?
Tak, możemy mówić generalnie o tym efekcie, czyli tego knura w kontekście zwierząt, które przyjeżdżają do nas z Danii, czyli najważniejsze są tak w naszych warunkach przyrosty, czyli one nawet mogą osiągać poziom, nie wiem, 1000, od 30 do 100 kg, mówimy albo do tej masy ubojowej, nawet 1100, 1200. Jeżeli chodzi o zużycie paszy, to są już poniżej 2,4 czasami kilograma, czyli ten FCR słynny, no i mięsność.
A mięsność?
A mięsność jest na poziomie nawet bywa między 60 a 62 nawet. Chociaż powiem szczerze, że generalnie te parametry, czyli mięsność i zużycie paszy są dosyć ważne w przypadku zwierząt, nie wiem, czy w Danii, czy w Niemczech, czy w Holandii. Natomiast głównie u nas liczy się te tempo przyrostu. Tempo przyrostu, ja też się zastanawiam, bo to jest jedyny parametr, który generalnie troszeczkę odstaje, a znaczy wiele jest powodów, dlaczego odstaje, ale u nas generalnie ważne jest to, ile możemy tych cykli wykonać w ciągu roku. Czyli generalnie przy tej genetyce duńskiej, czy tym programie hodowlanym, gdzie mamy tego Duroka i mamy tą lochę hybrydową dwurasową, możemy zrobić nawet 3,5 cyklu generalnie. A w przypadku innej genetyki te zwierzęta charakteryzuje troszeczkę niższe tempo wzrostu i to jest na poziomie powiedzmy 900 czy 800 gramów na dobę.
Dziękuję za rozmowę.